Tak przy okazji, spacerując sobie po tej Bratysławie, tak, zwiedzając ją teraz z pozycji turysty, a nie busiarza, który często przez nią przejeżdża, nachodzą mnie różne myśli i tak oto na przykład wiem, że już powoli opada kurz po ostatnich wyborach prezydenckich w Polsce i powiem wam, że szczerze jestem bardzo rozczarowany. Ale nie jestem rozczarowany tym, kto wygrał lub tym, kto przegrał, ale postawą wielu moich znajomych, byłych kontrkulturowców, byłych anarchistów, frików, poszukiwaczy, tych, którzy próbowali lub wciąż próbują znaleźć jakąś alternatywę w tym świecie na lepsze życie. Ale cóż się okazuje? Okazuje się, że większość moich znajomych poszła na wybory, czasami świadomie głosując na jakiegoś tam mainstreamowego kandydata. I no wynikają z tego takie moje mocne przemyślenia, bardzo smutne, że, że wielu z tych znajomych kontrkulturowców, powiedziałbym ex-kontrkulturowców, bo co by nie mówić, no zostali wchłonięci przez tą właśnie kulturę głównego nurtu, biorąc udział w wyborach. No jakby wydaje mi się, że nie zrozumieli, przestali to czuć, a może właśnie nigdy tego do końca całym sobą nie czuli, tego rewolucyjnego przekazu wynikającego z takiego, z takiej postawy anarchistycznej. I nie, i nie mówię tu o, o anarchizmie takim politycznym, jakimś takim, który tak naprawdę jest zamaskowanym często socjalizmem, tak? Tylko mówię o takiej postawie anarchistycznej, w której naprawdę zaczynasz albo po prostu rozumiesz swoją suwerenność, suwerenność każdej istoty, każdego człowieka i zaczynasz rozumieć albo rozumiesz, że jeżeli wszyscy mamy tutaj równe prawa, tak? Przynajmniej w teorii, chociaż ja jako proponent prawa naturalnego uważam, że mamy wszyscy niezbywalne prawa, które to niestety prawa są deptane. No ale wracając do, do tematu, jeżeli wszyscy mamy równe prawa i to primo, tak? Sekundo, nasza wolność kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność drugiej istoty, tak? Czyli mówiąc inaczej, nasza wolność nie może odbywać się kosztem wolności drugiej istoty, tak? To wobec tego, jak to się dzieje, że jest klasa ludzi, którzy mają więcej praw niż, niż my, tak? Jaki magiczny proces doprowadził do tego, że nagle są ludzie, którzy mogą innym rozkazywać, którzy tak jak inni nie mogą inicjować agresji wobec nikogo, nie mogą przekraczać pewnych naturalnych granic każdego człowieka. Natomiast jest jakaś klasa ludzi, którzy te granice mogą przekraczać
Wykonuj polecenia, to nic ci się nie stanie. Wykonuj polecenia.
w imię pewnej wyimaginowanej struktury społecznej. To znaczy ta struktura może nie tyle jest wyimaginowana, co opiera się na fałszywych założeniach, które są bardzo prosto, logicznie i metodycznie do obalenia przez każdego, kto naprawdę używa swojej głowy, swojego serducha. No i tu wracam do tego pytania, tak? Jeżeli wszyscy mamy te same prawa, nie ma nikogo tutaj na tej ziemi, kto naturalnie posiada jakieś magiczne, nadprzyrodzone prawo władzy nad innymi, to z czego wynika ten, ta zasada władzy? Bo ja widzę, że w kręgach takich alternatywnych, tak, również tych quasi-anarchistycznych, wiele jest krytyki rządu, tak, władzy i tak dalej. Ale niestety zbyt rzadko, al-, albo powiem inaczej, zbyt często krytykuje się tą władzę, natomiast krytykuje się tą akurat władzę. Patrzcie, takie miejsca lubię i pozwolę sobie skorzystać z moich ulubionych <laughs> butów, w których zawsze chodzę, jak już się robi ciepło. Są to buty, w których mogę pracować, w których mogę codziennie chodzić, w których mogę biegać i tak jak widać mogę chodzić po wodzie,
¡Aleluya! ¡Viva Jesús! ¡Lo he logrado! ¡Aleluya! ¡Aleluya!
mogę w nich pływać. Dlatego te buty są tak zajebiste. Ale wracając do tematu. Chodzi o to, że ludzie często krytykują, tak? Tego, tamtego polityka, tą czy tamtą partię, ale zbyt mało ludzi jest w stanie wyjść poza ten, ten schemat i zacząć kwestionować samą zasadę władzy. Jaka jest faktyczna, logiczna podstawa, logiczna i moralna, tak? Bo nie można z tego wszystkiego wyłączyć moralności. Bo tak naprawdę wszystko to, wszystkie te rozkminy osadzają się na, na zasadzie sprawiedliwości, tak? Więc niestety zbyt wiele ludzi nie zadaje sobie tego pytania i nie podważa samej zasadności władzy, czyli krytykują poszczególne partie, tak? Krytykują poszczególnych polityków, krytykują jakąś, jakąś politykę, tak? Natomiast prawie nikt nie krytykuje samej tej struktury, tak? Która z samej swojej natury jest niesprawiedliwa. Opiera się na jakimś bzdurnym, magicznym myśleniu, nieosadzonym w faktach, czyli na tym, że istnieje jakaś klasa ludzi, którzy mogą więcej niż, niż, niż każdy z nas, tak? Mogą inicjować agresję, tak? Mogą żądać od ciebie pieniędzy, mogą cię pobić, tak? Tworzą arbitralne prawa, tak? Frédéric Bastiat napisał kiedyś w swojej rozprawie pod tytułem Prawo coś bardzo fajnego. Mianowicie powiedział on, że kiedy grabież staje się sposobem na życie jakiejś danej grupy, ta grupa z czasem wykształci system prawny, który tą grabież legalizuje, oraz system moralny, który tą grabież gloryfikuje, tak? I te słowa są naprawdę bardzo, bardzo mocne i bardzo rezonują ze mną, jak i wiele innych rzeczy, które napisał Bastiat, który był człowiekiem, dla którego zasada sprawiedliwości, rozkminy wokoło tego, co jest sprawiedliwe, co jest prawe, były jakby w centrum, tak? No i dobra, wracając tak do tego, do tej całej rozkminy. Czekajcie. Pozwólcie, że jeszcze raz sobie... O, naprawdę tak gorący dzień. Zamoczyć chociażby nogi w zimnej fontannie to jest coś wspaniałego. Wspaniałego. Ale dobra, wracamy do rozkminy. No i okej, wracając do tego wszystkiego, tak? Można powiedzieć, no tak, ale ci ludzie zostali, yy, jakby te, te specjalne prawa zostały, zostane, zostały nadane przez większość społeczeństwa, tak? Natomiast logiczne pytanie, które powinno po tym nastąpić, jest takie, czy jest możliwe danie komuś prawa, nadanie komuś prawa, którego ty sam nie posiadasz, tak?
So you would say that all legitimate governmental power is derived from the people?
That's the way it is in our Constitution.
Do the individual citizens have the right to initiate physical force against other citizens that have not initiated or threatened to initiate force against anybody and haven't violated anybody's property rights?
They cannot do that because they are not authorized to do so under the law.
Right. So individual citizens don't have that right. If they don't have the right to initiate physical force against other citizens, Could they have properly delegated that right to the government?
Oh yes, they do so right now.
Can you properly delegate a right that you do not have?
You can give the right to their representatives to make laws that will authorize or make prohibitive certain activities.
Czyli przekazujesz komuś prawo, tak? Rządzenia innymi, ale ty sam tego prawa nie posiadasz. I ważną kwestią w tym wszystkim jest to, że bez względu na to, ilu was jest, tak? I ilu z was wymyśli sobie taką, taką bójdę, to wciąż nie czyni tej zasady sprawiedliwej, tak? Bo jeżeli ilość determinuje sprawiedliwość, tak? Czyli jeżeli zbierze się nas dziesięciu i wszyscy zdecydujemy, że mamy prawo ciebie na przykład zabić, albo że mamy prawo zdecydować, że masz nam oddać połowę swoich zarobków, tak? Albo że masz iść, wysyłamy cię na wojnę, tak? I tak dalej, i tak dalej. Albo że zakazujemy ci, yy, nie wiem, palić pewnych rodzajów ziół, tak? Używać pewnych specyfików i tak dalej. Wychowywać dzieci tak jak, tak jak my chcemy. Wychowywać swoje dzieci tak jak my chcemy. Posyłać je na siłę do pewnych instytucji, tak? To jeżeli, jeżeli się nas zbierze jakaś ilość, tak? I, i w tej grupie zadecydujemy, że tak naprawdę ta nasza grupa, ta ilość jest ważniejsza niż twoje prawo, niż twoje fundamentalne prawo, to jest to wciąż mega niesprawiedliwe. Bo jeżeli byłoby to sprawiedliwe, to odpowiedzcie mi na pytanie, czy zbiorowy gwałt czyni gwałt bardziej sprawiedliwym, bardziej moralnym? Czy jest to wciąż to samo pogwałcenie woli człowieka, tak? Wolności człowieka. Więc jeżeli przestu-, przestu-, jeżeli przestu-, jeżeli przestudujemy sobie kilka takich przykładów bardzo, bardzo adekwatnych, które w sposób ewidentny, ponad wszelką wątpliwość pokazują nam, że ilość ludzi decydujących, podejmujących arbitralne decyzje nie sprawia automatycznie, że coś jest sprawiedliwe, tak?
Bo to samo dotyczy no, sytuacji, nie wiem, mogę wam <laughs> powiedzieć, Larken Rose ma fajny filmik o tym, pokazujący bzdurność właśnie konstytucji i bzdurność yy, i całkowitą nielegitność yy, wszelkiego prawa, które jest ustanawiane, tak? Które jest zazwyczaj przyzdabiane wieloma rytuałami, tak? Jakimiś specjalnymi papierami, specjalnymi czcionkami, podpisami, fikuśnymi podpisami, specjalnymi pieczątkami. Natomiast jest to fikcja, bo jeżeli odejmiesz od tego te wszystkie fikuśne ornamenty, to pozostaje wciąż ta, ten sam nierozwiązalny czy nierozwiązywalny problem gwałtu na wolności oraz tworzenia prawa do władania życiem drugiej istoty, prawa, które nie istnieje u ludzi. Tak? Chyba że, a są tacy ludzie, którzy są z kolei proponentami zasady might is right, czyli silniejszy ma rację. Tak? Z tym, że jeżeli przesuniemy nasze rozkminy w tą stronę, okazuje się, że cała moralność oraz cała zasada sprawiedliwości pada, tak? Bo wtedy wszystko można wytłumaczyć tym, że ktoś po prostu jest silniejszy, tak? Natomiast chyba w każdym z nas, w każdym człowieku, który nie ma jeszcze zdeprawowanej duszy, tak? Złamanej duszy, który ma wciąż jakąś taką w sobie bazę i kręgosłup moralny, który ja osobiście wierzę, że jest czymś nam naturalnym, to w każdym takim człowieku, który ma jeszcze tą bazę, bez względu na to, czy zapytasz o to człowieka w Indiach, w, w Polsce, w Czechach, na Słowacji, w Bratysławie, w Warszawie, w Gliwicach, w Żywcu, w Brnie i przedstawisz mu sytuację, w której ewidentnie ktoś niszczy życie, zdrowie, wolność drugiego człowieka tylko na podstawie tego, że jest silniejszy, to w każdej takiej jeszcze zdrowo funkcjonującej osobie lub zdrowo funkcjonującym człowieku pojawi się odruch i poczucie niesprawiedliwości, tak? Temu uczuciu niesprawiedliwości często towarzyszy tak zwany sprawiedliwy gniew. Albo tak jak inni to nazywają, święty wkurw, tak? Czy coś, co Mark Passio pięknie nazwał po angielsku The Sacred Gift of Anger, czyli uczucie, które też jest po coś, tak? Też jest po coś, byśmy je czuli, że jest coś, że coś jest niesprawiedliwe, tak? I że to uczucie jest tym uczuciem, które często nas popycha właśnie do działania, do przeciwdziałania niesprawiedliwości. Dlatego, moi drodzy hipisi, New Age'owcy, którzy myślą, że dobro na świecie po prostu wymedytujesz, tak? No niestety tak to nie działa. Oczywiście jest to niezmiernie ważne, żeby dbać o swoją energetykę, o swoją wibrację tak zwaną, tak? Żeby jednak funkcjonować w wysokiej wibracji. Ta wysoka wibracja jest mocno skoncentrowana wobec, w, wokół empatii na przykład, ale nie tylko. A, pójdziemy może tamtędy. Ale dobra, wracamy do tematu, bo nie chcę, żeby ten filmik był zbytnio długi i żeby zbyt obfitował w jakieś dygresje, chociaż niestety albo stety mam do tego talent, do uciekania w dygresję. Natomiast chyba mam na szczęście jeszcze tą umiejętność wraca- powracania <laughs> z tych dygresji. Także wracając do, do sedna i zostawiając tematy hipisowsko-new age'owe, które chcą pewne uczucia stłamsić, zamiast zrozumieć, że jesteśmy istotami, które są stworzone do odczuwania wszystkich uczuć w pełni, tak? Może nie w nadmiarze, ale w pełni. Także dbajmy o swoją energetykę, dbajmy o swoją wysoką wibrację, tak? Ale czujmy też takie uczucia jak gniew, Nie bójmy się mówić, że czujemy, że coś jest niesprawiedliwe, bo to są zazwyczaj tak naprawdę te same sytuacje, tak? Wszyscy podobnie czujemy, że jeżeli jesteśmy świadkami, że ktoś kogoś atakuje, tak? Okrada, przekracza jego granice lub gorzej, morduje. Czujemy, nikt nam nie musi yy, tego tłumaczyć. Głęboko czujemy, że jest to niesprawiedliwe, że jest to nie w porządku, tak? Że każda inicjacja agresji, tak? Inicjacja tu jest kluczowym słowem. Każda inicjacja agresji jest nie, niesprawiedliwa, tak? Więc jeżeli każda inicjacja agresji jest niesprawiedliwa, to czyż rządy, czy cała ta struktura właśnie władzy, bez względu na to, czy mówimy o rządzie, nie wiem, w Malezji, w Polsce, w Czechach, na Słowacji, czy w Skandynawii, w tej pięknej, y, miodem y, i mlekiem Oatly płynącej Skandynawii.
No cow. No, no, no.
Wszędzie tam są rządy, wszędzie tam są struktury władzy, które, jeżeli tej władzy nie jesteś posłuszny, to i tak cię spotka. Spotkają cię takie konsekwencje, które wychodzą poza granice moralności. Moralności uniwersalnej. Moralności, której każdy szaraczek, tak, każdy człowiek na tym świecie jest zobowiązany przestrzegać, tak? Natomiast jakimś dziwnym trafem we wszystkich tych krajach, tak? Wszystkie te struktury władzy nagle wy... nagle wyjmują się spoza tych ogólnych zasad moralnych, chociażby z tej zasady o nieinicjowaniu agresji. No i cóż, nie chcę, żeby ten filmik był zbyt długi, także może na razie poprzestanę na tym, pokontynuuję zwiedzanie pięknej Bratysławy, ale obiecuję wam, że w najbliższym czasie Będę kontynuował ten wątek. Może w przyszłych filmikach skupię się na, na takich już poszczególnych tematach, jak chociażby temat umowy społecznej, która to umowa jest niczym innym jak mitem, który każda racjonalnie, logicznie myśląca istota jest w stanie zobaczyć, że to jest nic, tylko mit stworzony przez władzę, aby usprawiedliwić swoje niegodziwości, swoje niesprawiedliwości i swoje istnienie. Będę kontynuował te tematy, bo tak już wracając do tego, co powiedziałem na samym początku, niestety widzę, że duża część nawet moich alternatywnych znajomych odleciała w klimaty mainstreamowego myślenia, systemowego myślenia. Mimo że w ich oczach oni sami wydają się sobie alternatywni, często dlatego, że mają jakiś tam rodowód, tak? Kontrkulturowy, bo mają tatuaże, bo ubierają się w jakiś mniej mainstreamowy sposób, tak? Natomiast to, co jest najważniejsze, to jest myślenie, tak? Jeżeli myślenie wróciło do, do tego stanu mainstreamowego, systemowego, ci ludzie nie są w stanie wyjść poza cały ten paradygmat władzy i kłócą się o tą partię, o tamtą, o tego prezydenta, tamtego prezydenta, tego polityka, tamtego polityka, że powinni to przegłosować, ta, to, tamto przegłosować, tego zabronić, tamtego zabronić, tak? Nie widząc, że ta cała struktura jest niesprawiedliwa, tak? Czasami mnie to tak zastanawia, że jest, że jest to dla wielu ludzi tak trudne wyjść poza tą, poza ten paradygmat, tak? I ludziom, którym się udało wyjść poza ten paradygmat, to był często taki moment eureka, moment olśnienia, wręcz można powiedzieć moment oświecenia.
Aha! Aha!
Bo uważam, że myśl anarchistyczna, myśl prawdziwie libertariańska wolnościowa, myśl, która stawia wolność w centrum, ale również odpowiedzialność, że ta myśl jest i te idee, nie ideologia, bo nie lubię ideologii, ale jestem idealistą. Te idee są ideami oświeconymi, naprawdę. I, te, i tego wam życzę szczerze. Jeżeli się ze mną nie zgadzacie, oczywiście biorę to na klatę. Możecie napisać, jak wy to widzicie. Ja mam obowiązek wobec siebie, wobec Boga, aby żyć w prawdzie, aby mówić to, do czego mam osobiste przekonanie, ale jeżeli mówię pewne słowa, które są dla niektórych z was ofensywne, tak, to wiedzcie, że te słowa nie są skierowane przeciwko wam, bo życzę wam wszystkim jak najlepiej. I z tym chciałbym was dzisiaj zostawić, a ja tymczasem idę kontynuować zwiedzanie pięknej Bratysławy. Trzymajcie się, cześć.